Cześć, z tej strony Adaś, na co dzień prowadzę kanał Spuerad, a to jest dwudziesty odcinek naszej wspólnej przygody z Ratchetem i Clankiem w grze Ratchet and Clank z dwa tysiące szesnastego roku. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku zaczęliśmy gromadzić skarby przy użyciu mapotronu, no i po zaliczeniu kilku planet dotarliśmy na planetę Quartu z powrotem. Wchodzimy sobie teraz...
Ten teleporter przeniesie nas do fabryki.
Właśnie. Wchodzimy sobie teraz do fabryki, gdzie mamy nie tylko znajdźki, ale też trofea do zebrania, więc przede wszystkim znajdźmy paliwo, bo... Aha, i przede wszystkim
Zdaje się, że możesz ulepszyć rękawice zagłady.
ja już sam zdecyduję, co będę ulepszał, dziękuję. E, możemy ulepszyć cokolwiek.
Coś ci wpadło w oko?
Ym, Pikselator jest na maksa obecnie. Piłomiot. W piłomiocie mamy jeszcze trzy akurat
No i bum! Tak to się robi!
rzeczy do ulepszenia. Aha, cztery, no ale... No ale okej. Piłomiot powiedzmy też jest nie, nie, nieźle tutaj przez nas ulepszony. Plazmokarciciel w sumie tak samo. No tutaj rękawica zagłady, no prawie też. Co jeszcze z takich palących, że tak powiem, broni? No w sumie to już nic, bo wszystko, wszystko mamy. Dobra. Nasz cel znajduje się tam. Mm, zaraz wam powiem, o co chodzi. Zobaczmy sobie, pan Zurkon musi zostać ulepszony.
Pan Zurkon przybył mordować.
I pan Pixelator. Znaczy, pan Pixelator to nie jest pan.
Pan Zurkon żyje dla takich chwil.
Bardzo dobrze, panie Zurkon. Bardzo dobrze. No dobra. Słuchajcie, trofeum polega na tym, że musimy zniszczyć dziesięć nieaktywnych robotów. I my się tym właśnie zajmiemy. Dwa już za nami. Teraz trzeci. Czwarty. Piąty.
Pan Zurkon się nudzi.
No wiem, przepraszam. Szósty. Jeszcze trochę poczekamy, aż do nas wyjdą. Ok. Siódmy. Ósmy, jeszcze dwa. Jeszcze tylko dwa. Ok, przedostatni.
Okej, jeszcze ostatni, zaraz powinno wlecieć trofeum. Miecze na lemiesze, super.
Nie jesteś godzien walczyć z panem Zurkonem.
Załatwiony.
Pan Zurkon żyje dla takich chwil.
Pięknie sobie, Zurkon, radzisz.
Pan Zurkon nie potrzebuje śrubek, płaci bólem.
Dobra, super sobie radzisz, okej. Polećmy sobie teraz albo tu na górę, albo kurde, nie wiem gdzie. Jak tu wejść? Dobre pytanie. Na razie się nim zajmował nie będę.
Pan Zurkon się nudzi.
Cicho. Tutaj mogę? Kurde, bo muszę znaleźć te brakujące yy, karty. I teraz nie wiem gdzie. W ogóle nie to miejsce. To jest to miejsce. One są ewidentnie tutaj. Zresztą nawet widzę. Nie mam jak tego otworzyć? Czy jest y, może jakiś mechanizm, który za to odpowiada? Nie, nie to. No, ludzie. Marnuję amunicję, ale i tak będę ją kupował, więc nie mam problemu, tylko jak to otworzyć? Wiem. <laughs> Już kiedyś żeśmy otwierali takie rzeczy przecież na Gaspar. No właśnie. Nawet y, wybrnąłem z tego. Nowa karta dostępna. Jedna. Żubr pięć. No, karta żubra. Super. Tak jest. Zobaczmy. No, jeszcze tylko dwie karty żubra. Żubr pięć. Używanie tej broni może cię natchnąć do pisania sonetów opiewających zniszczenie. A jak wszyscy wiemy, kto raz zacznie to robić, jest stracony dla świata. Producent Gadgetron, klasa wyrzutnia rakiet, pierwszy występ Ratchet and Clank Future A Cracking Time dwa tysiące dziewięć. Nie no, wybitne są te opisy. Wybitne. Okej, ale to by było na tyle. Właściwie yy, czemu ja tutaj to mam tak śmiesznie? Dobra, w sumie to mnie to nie obchodzi już na tym etapie. Zobaczmy sobie, gdzie jeszcze możemy znaleźć jakąś znajdźkę. Tutaj. Chyba w przewodach tych yy, wentylacyjnych. Prawda? Chyba tak. To musimy się stąd wydostać.
Nie wiem, gdzie jest teleport. Gdzieś jest. Tutaj. Zresztą i tak mamy jeszcze jedno trofeum y, związane z Clankiem właśnie, więc musimy tutaj wejść Clankiem. Y, tylko że musimy znaleźć dobre miejsce i wysyłamy Clanka.
Ostrożnie, Clank.
No, spokojnie. Tu jest luzik. Mam tylko nadzieję, że... Mam tylko nadzieję, że mi to nie zajmie nie wiadomo ile. I tyle. Bo już raz tu byłem i mi się nie chce kombinować po prostu. Ale widzę, że niestety zagadki trzeba będzie robić znowu. Czy nie? Nie, nie, nie będzie trzeba. Po prostu trzeba sobie budować mostoboty, ale chyba tak poza tym to wszystko ok. Tak. Wszystko ok, dobra. Gdzie my jesteśmy na mapce? Coraz bliżej. Ok, tutaj też nic nie musimy. Ale właśnie tutaj, o, proszę bardzo. Zgniatarynka. Weźmy sobie energobota. Weźmy sobie tego bocika tutaj. No i teraz zabieramy.
Znajdę innego bota.
Raz. Elegancko. Gdzie jest ten poprzedni? Tutaj. One się tutaj respią. Ok. Cyk, elegancko. I drugi. Właśnie padł.
Przykro mi, bocie.
I też jest przykro. Znaczy się w sumie to jakbym był botem, to bym mógł tak powiedzieć, a tak to bez sensu. Trzeci.
Musi tu gdzieś być jakiś bot.
I teraz będzie czwarty. Do trofeum chyba potrzeba pięciu.
Gadżetobot zniszczony. Trwa odradzanie.
Tak, chyba...
Ojej, a to pech.
Tak jest. Klankomiażdżyciel. <laughs> Dobra, weźmy sobie bota i chodźmy na drugą stronę. Tam następna śruba jest przed nami. O, cyk. Idzie dobrze. Idzie bardzo dobrze. Kurczę, mam nadzieję, że znajdę te wszystkie. O matko, jak mi tutaj wziął z zaskoczenia.
Jestem pod wrażeniem.
Okej. Teraz po lewej coś powinno być. No dobra. Tam jest nasz cel. Tutaj jeszcze mamy jednego z tych pieseczków. Okej. Teraz rzucimy to na górę. Tylko jak to zrobić? Na razie nijak. Na razie próbuję coś wymyślić. Jak się tu dostać? Aha, to jest już wyjście. Okej, to nie. To mnie to nie interesuje w tym momencie. Jak się dostać tam na górę do tej śruby? To jest zastanawiające. Powiem wam szczerze, jeszcze nie wymyśliłem, ale zaraz wymyślę. Tylko muszę pomyśleć. Właśnie. Aha, potrzebuję sprężynobota. Gdziekolwiek jest bot. Tam po drugiej stronie aż... Kurczę, mi się nie chce. No ale dobra. Jak trzeba, to trzeba. Właściwie to tutaj widzę dwa takie do szybkiego, o, zdobycia. Aha, no już dobra, już mniej więcej się orientuję, jak to można zrobić. Weźmy sobie tędy. Teraz tędy i tędy. Okej. Teraz tak, weźmiemy sobie z niego, zrobimy sprężynobota. I z niego też sobie zrobimy sprężynobota. Cyk. I jeszcze weźmiemy sobie tę bombę stamtąd. Trochę jest latania, ale myślę, że też bez przesady większej.
I cyk. Aha, jeszcze się... Jeszcze musimy tam rzuci, rzucić bombę, nie? Bo to jest podstawa. Dobra, ale może się uda, tak? No, kurczę. Chciałbym rzucić ją tak wyżej trochę. Nie jestem pewien, czy się da. Hmm. Było! Tak, udało się. Hm. Teraz pytanie, jak tam dolecieć. No dobra, widzę, że jest problem. O, chwila. Ja pierdzielę, jest mostobot. No dobra, to teraz trzeba jeszcze tylko lecieć po następnego robota. Bo już widzę. No ale to już powinno pójść szybko. Powinno pójść bardzo... Kurde, no ale nie jak spadam. To nie pójdzie szybko w takim układzie. Dobra. Źle to rozegrałem. No, źle to totalnie rozegrałem. Muszę się od początku inaczej do tego ustawić. Jeszcze raz, chodźmy na te e, skrzynie. Teraz tutaj, na te skrzynie. I teraz tutaj. Dobra, ale weź to przeżyj, Clank. Okej. No to teraz już damy radę raczej. Tak, tak, tak. Dobra. Zmieńmy go sobie zawczasu już w sprężynobota. Matko, jak strasznie dużo czasu mi to zajęło. Nawet mi się nie chce myśleć, ile tutaj spędziłem.
Udało się. Pierwszy raz, a może nie pierwszy raz, widzę, jak Clank zdobywa śrubę. Wróć do Ratcheta. Uff. No dobra, to jedna rzecz za nami. E, I chyba cała planeta za nami. Tak patrzę na znajdźki, ale nic tu nie ma, więc możemy lecieć po prostu dalej. Kolejny punkt programu to planeta... Jaka?
Gdzie by tu polecieć? Możemy teraz spenetrować deplanetyzator.
Pokitaru. Pokitaru. Żadnej penetracji deplanetyza- deplanetyzatora nie będzie. Na razie Pokitaru i na Pokitaru mamy się dostać na... Na coś się mamy dostać. Tylko też pytanie, jak to zrobić. Ale zrobimy. Okej, planeta Pokitaru, piękna planeta. Mamy się dostać tutaj, bo tu jest rarytanium. Ale wiecie co? Poza rarytanium to nic tu nie ma. Dostań się na szczyt wodospadu. No dobra, to lecimy. Jak to zrobić? Oto jest pytanie, ale myślę, że się da. Kurde, mogłem tutaj Zurkona.
Pan Zurkon przybył mordować.
Każda okazja do nabicia Zurkona jest super. O, rarytanium dostaliśmy. Właśnie, gdyby nie Zurkon, to byśmy tego nie dostali. Amunicja zawsze spoko. O, może tu pod wodospadem jest przejście, a może tam jest jakieś przejście, które trzeba rozwalić. Na przykład granatami. Zaraz się przekonamy.
Pana Zurkona nie da się zniszczyć.
No dobra, dajmy się im troszeczkę poharatać, bo żeby Zurkon miał troszeczkę roboty.
Pana
No dobra, Pixelator też się przyda.
Zurkona nie da się zniszczyć.
Wow, Pixelator nam zapewnia tyle śrubek.
Daruję ci życie, ufoludzie. Żartowałem. Pan Zurkon żyje, by zabijać.
Okej.
Witajcie, przebrzydłe ufoludy.
Tu jest szczyt wodospadu.
Pan Zurkon żyje dla takich chwil.
Mamy kartę. Możliwe, że jakaś nawet... O chwila, moment. Tym polecę? No dlaczego nie w sumie?
Kurde, jak tu wejść na ten szczyt? Mnie to zastanawia. Chyba że jest tunel pod wodospadem. Też jest taka opcja. Ale nie, widzicie, nie ma. Chyba że tu w okolicy, ale też mi się nie wydaje. Już bym dawno to odkrył, bo już tutaj pływałem dookoła i... Widzicie, dzisiejszy odcinek skupia się na szukaniu, na poszukiwaniach. To jest odcinek o życiu. Albo może ja kombinuję od złej strony. Może to wodospad jest celem, a dostać się tam można jakoś inaczej. Bo w sumie o tym nie pomyślałem. Okej, pomyślmy przez chwilę logicznie. Znajdujemy się tutaj. Możemy podejść tutaj. Drogę mamy... Chwila. Dobra, tędy też się nie da, raczej. Aż dziwne. Kurde, wróciłem pod ten wodospad. Nie wiem, co robić, kurde, czy jest jakieś wejście pod wodą, czy nie jest. Po prostu denerwuje mnie to. O, dramat. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Hmm. No dobra. Szukamy dalej. O, proszę bardzo, jeszcze to znalazłem. I jeszcze to. Naprawdę nic przy tych ścianach nie ma? Kurde. Tu jest dużo tych jeszcze nieodkrytych przeze mnie. Szybko, szybko, szybko. Okej. Patrzcie. Kurde, tu jest tunel i tutaj. Ja pierdzielę. No ja już znam to miejsce. Zurkon?
Pan Zurkon przybył mordować.
Ja pierdzielę. Wystarczyło sobie po prostu popływać trochę y, przy naszym stateczku, no.
Pan Zurkon przybył zabijać.
Poczułem się oszukany w tym momencie przez grę.
Czy nikt was nie przestrzegł przed panem Zurkonem?
Dobra, rarytanium zdobyte. Jakimś cudem w ogóle.
Czy pan Zurkon już cię zabił?
Ładna lokacja, ale kurde, ile się musiałem natrudzić.
Ecie, pecie, pan Zurkon was zmiecie. Elemele. Pana Zurkona nie da się zniszczyć.
Ufoludy w dziele.
Witajcie, przedziwne ufoludy. Czy nikt was nie przestrzegł przed panem Zurkonem?
Wybitny koleś. Dobra.
Haha! Nie wymkniesz się panu Zurkonowi!
No proszę, jeszcze tutaj. No dobra, yy, bierz ją.
Pan Zurkon gra śmierci na nosie.
Bardzo dużo jej pikselator odbiera teraz.
Dlaczego się chowacie, ufoludy? Pan Zurkon chce was tylko zabić.
No proszę, śrubeczka. Ona jest na mapie teraz? Jest na mapie teraz. Ja pierdzielę, ile mnie to kosztowało nerwów i zdrowia. No dobra, sporo wytniemy z tego odcinka po prostu i będzie git. No dobra, to teraz... Mm, teraz co? Zobaczmy sobie, gdzie mamy iść teraz do następnej lokacji. Czy tutaj już wszystko? Czy w ogóle na Pokitaru już wszystko? To jest dobre pytanie.
Pan Zurkon się nudzi.
O, przepraszam, Zurkon. Ale już się trochę ponudzisz, bo już wszystko zrobione. Już nie ma czego plądrować. Że zacytuję klasyka. No i wylądowaliśmy tutaj z powrotem. Jeju! Ile to mi nerwów zjadło. Dramatyczne to było. Wystarczyło tylko dobrze przeszukać dno, ale nie przy wodospadzie, tylko tutaj. Ja nie wiem.
Chcesz być fajny? Ulepsz rękawice zagłady.
Nie chcę być fajny, chcę ulepszyć to, co mi jeszcze zostało do ulepszenia.
To jeden z naszych bestsellerów.
Pikselator jest na maksa. Piłomiot. Ostatnia rzecz.
No i bum! Tak to się robi.
Okej. Plazmokarciciel. I jeszcze amunicja. Okej. Starczy tego dobrego. Słuchajcie, polecimy sobie na Kalebo trzy. Ale już raczej nic tam nie zrobimy.
Możemy lecieć, trzeba tylko wklepać dane.
Dobra, na Pokitaru już jest max. Na Kalebo trzy teraz. Ruszamy. No i co?
Pytanie, gdzie jeszcze mamy te karty żubra, bo już wszystkie znalazłem chyba na wszystkich planetach i dalej nic. Denerwuje mnie to strasznie.
Uwaga!
Zobaczmy. Tu mamy kartę na bank, kartę żubra, więc yy, w sumie to tym się nie musimy przejmować. A gdzie jest...
Pracownicy Gadgetronu.
Ile nam jeszcze brakuje? W żubrze. Dwóch. No i właśnie to mnie denerwuje.
Kierownik projektu Winston Snibicz został zwolniony. Jego nagminne korzystanie z funkcji
Bo myślałem, że uda mi się na tor yy, zejść po prostu. No dobra, słuchajcie, tym, tym pozytywnym akcentem, tą pozytywną śmiercią sobie kończymy zabawę. Yy, mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Yy, przepraszam, że był taki długi i pozbawiony treści, ale w końcu dostaliśmy się na szczyt wodospadu. Super. Yy, słuchajcie, jeśli wam się podobało, to wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją, a ja wam obiecuję, że następny odcinek będzie bardziej dynamiczny i zrobimy sobie tutaj wszystko na Kalebo, co nam zostało do ukończenia, a później będziemy sobie już... Yy... Tu mam jeszcze opcjonalne, wygraj srebrny puchar, no. Ile mam tu złotych śrubek? Jeszcze w ogóle trzy złote śrubki wszędzie. A jak sobie zobaczycie na mapę, to tutaj mi jednej brakuje na Kalebo.
Dobra, to dokąd lecimy?
Aha, no dobra.
Możemy teraz spenetrować deplanetyzator.
I dwóch, dwóch na, na te planetyzatorze, okej. No ma to sens. No dobra, słuchajcie. To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.